Wszyscy słyszeliśmy na pewno o Kresach Wschodnich i generalnie większość ludzi Kresy e, utożsamia ze Wschodem, e, z tymi mitycznymi terenami utraconymi gdzieś daleko na wschodzie, ale Kresy mogą być także zachodnie, więc chciałbym Was zabrać dzisiaj na wycieczkę na zachodnie Kresy Polski, na północne Kresy Czech e, i na wschodnie Kresy Niemiec. Potrójne Kresy, absolutny e, koniec świata. Na początek przejeżdżamy przez Worek Turoszowski, czyli prezent od wujka Stalina dla Polski. Pierwotnie granica miała przebiegać na rzece Kwisie, ale później przesunięto ją na Nysę Łużycką i Polsce dostał się Worek Turoszowski z potężnymi złożami węgla brunatnego. I Polska tam takim dość długim, wąskim klinem wchodzi pomiędzy Czechy i Niemcy. Na samym skraju worku, Worka Turoszowskiego nad Nysą Łużycką w miejscowości Porajów znajduje się trójstyk graniczny, czyli miejsce, gdzie krzyżują się granice czeska, niemiecka i polska, bardzo blisko od miasta, dwudziestokilkutysięcznego miasta Żytawa, leżącego po niemieckiej stronie, wcześniej w Niemieckiej Republice Demokratycznej. I już wjeżdżamy do Żytawy, ładny neogotycki ratusz, który może przywodzić nam trochę na myśl dworzec kolejowy we Wrocławiu. E, typowe e, łużyckie e, miasteczko z taką charakterystyczną architekturą, niezbyt jeszcze cukierkowe w stosunku do wielu tych miast niemieckich położonych dużo bardziej na zachód, w dawnym R F N-ie. Miasto z ciekawą architekturą i miasto z ciekawą historią. Przede wszystkim interesujące dla fanów techniki, z tego względu, że w, można powiedzieć, Żytawa ma dla nas dwie atrakcje, takie historyczno-techniczne. Jedna to Roburwerke, czyli fabryka, gdzie produkowano no, już poniekąd kultowe samochody Robur, takie półterenówki, bardzo solidne, produkowane, wizytówka taka jak gdyby D D R-u, Niemieckiej Republiki Demokratycznej. I druga ciekawostka techniczna to żytawska kolejka wąskotorowa prowadząca do dwóch kurortów położonych już przy granicy z Czechami, do kurortu Oybin i kurortu Jonsdorf. Generalnie góry żytawskie wysokie nie są, ale na przykład dla Niemców są górami szczególnymi. Z jakiego względu? To ostatnie pasmo, które zostało na terenie Niemiec, ostatnie sudeckie pasmo i szczyt Łuż jest jednocześnie jedynym szczytem korony Sudetów leżącym dzisiaj na terenie Niemiec, chociaż częściowo, bo góra leży na granicy z Czechami, ale jest ostatnią górą, która z Sudetów taką wysoką, która została na terenie Niemiec, więc dla Niemców ma znaczenie szczególne. U stóp Lużu znajdują się przepiękne kurorty z łużycką architekturą, kurort Oybin, kurort Jonsdorf, położone fantastycznie pośród e, takich charakterystycznych dla tego terenu ostańców piaskowcowych. To jest też ciekawa alternatywa dla osób, które chciałyby zobaczyć Szwajcarię czeską, ale na przykład jest to dla nich za drogie, za daleka wycieczka. Góry Łużyckie oferują nam praktycznie te same krajobrazy, ale są mniej popularne, mniej oblegane przez turystów i można tą turystykę tam uprawiać nieco taniej. Będąc w Górach Łużyckich, oprócz wycieczki na luz czy wycieczek na ostańce w okolicy Jonsdorfu, Oybina, warto przejechać się nieco dalej za granicę czeską do miasta Liberec i wyjechać albo wejść piechotą na górę Jeszczed lub Jeszted po czesku. Jest to dość wybitne wzniesienie górujące nad bardzo dużym miastem czeskim Libercem. Góra ma tysiąc dwanaście metrów wysokości. Ta wysokość może nie jest imponująca, ale biorąc pod uwagę, że Liberec leży raptem na trzystu metrach nad poziomem morza, to przewyższenie jest potężne. Ta wycieczka to był początek marca, to był ostatni weekend przed wprowadzeniem obostrzeń, kwarantanny i wówczas na Jesztedzie były naprawdę kosmiczne krajobrazy, ponieważ tam, kiedy w dolinie już panowała niejako wiosna, to cały czas na Jeszczedzie była ostra zima. Ciekawostką Jeszczedu jest to, że to jest góra, która jest poniekąd zdewastowana. Jest to piękna góra, ale na szczycie postawiono w latach siedemdziesiątych potężny przekaźnik z hotelem i w zasadzie troszeczkę ją oszpecono. Jest to bardzo popularne miejsce wśród Czechów, ale niestety sama góra jest mocno zdewastowana. Na sam szczyt można też wjechać samochodem, chociaż te cały czas te potężne rumowiska skalne robią wrażenie. Ponadto Łużyce, Łużyce to jeszcze przede wszystkim architektura drewniana, to fantastyczne budownictwo łużyckie, te charakterystyczne ściany domów, które my nazywamy murem pruskim, te drewniano-murowane budynki, to jest poniekąd wizytówka Łużyc. To możemy zobaczyć zarówno po polskiej stronie, chociaż często mocno zdewastowane, ale przede wszystkim po stronie czeskiej, po stronie niemieckiej. Na przykład zapraszam serdecznie do miejscowości Krompach, ona leży na samej granicy czesko-niemieckiej. To jest ponad sto domów, wszystkie domy mają około stu lat i w zasadzie wszystkie są utrzymane w tej charakterystycznej łużyckiej, w tym, w tym łużyckim stylu architektonicznym. Także bardzo gorąco zapraszam. Uważam, że pewną alternatywą nawet dla wycieczek w Bieszczady czy w Beskid Niski, które są takimi naszymi kresami południowo-wschodnimi, jest wycieczka na kresy właśnie te południowo-zachodnie, na te kresy, które są bardzo od nas odległe i może z tego względu dla osoby mieszkającej na Lubelszczyźnie takie imponujące.